Czy toksyk prześladuje cię po rozstaniu? Czy toksyk może cię obserwować i prześladować tak, abyś tego nie zauważył, nie zauważyła? Jak najbardziej. Oczywiście, że mogą i oczywiście, że to robią. Toksyk może cię prześladować na wiele różnych sposobów, aby sprawdzić, co się dzieje w twoim życiu i w ogóle jak sobie bez nich radzisz. Oto kilka przykładów. Po pierwsze, sprawdzanie twoich mediów społecznościowych. Oczywiście mogą to być wszelkiego rodzaju platformy. Bardzo łatwo można sprawdzić, czy są zaangażowani, sprawdzając chociażby twoją historię. Pamiętajmy, że popaprańcy nierzadko obserwują cię z fikcyjnych kont. Po drugie, przypadkowe wpadanie na ciebie w miejscach, które często odwiedzasz, na przykład w sklepie spożywczym czy restauracji. Po trzecie, śledzenie cię. Na przykład podążanie za twoim autem tylko po to, żeby sprawdzić, co robisz i z kim się spotykasz. Korzystanie z urządzeń śledzących, na przykład umieszczenie G P S pod samochodem. Używanie aplikacji na telefonie, aby śledzić wszystkie twoje ruchy. W niektórych przypadkach mogą nawet, uwaga, używać ukrytych kamer. Ponadto angażowanie latających małp, co oznacza uzyskiwanie informacji od najbliższych ci osób, na przykład rodziny. I najbardziej przerażający sposób, czyli fizyczne prześladowanie, czyli obserwowanie każdego twojego ruchu i naruszanie twojej prywatności. Toksyczni ludzie mogą prześladować, aby odzyskać poczucie kontroli. Zwłaszcza jeśli postrzegają cię jako wartościowego ze względu na twój sukces i w ogóle sposób poruszania się bez nich. Stalking pozwala im poczuć kontrolę i znaleźć najlepszy punkt wejścia z powrotem do twojego życia. Mogą nadal wierzyć, że jesteś ich własnością, co tylko pogłębia ich złudzenie.